Powtarza się tak często, jak pełnia i nów. Nigdy nie lubiłem psów, kościoła i
Według moich obliczeń to nic nie było.
Wojenny taniec, świat jest głuchy na twoje łzy i łkanie. Pamiętasz dojrzewanie?
Dobra, nie wiem, zjebałem samolot.
Pierwsze balety, amfetamina i tanie wina. Bloki spędzone w kinach były całym naszym światem. Pierwsza miłość i pierwszy foch przyjęty na klatę. Za te wszystkie chwile z tamtych lat.
No co jest? Rzucam samolot pod kurwa prawo jebane, no jak on kurwa jedzie, że nie trafiam tego samolotu pierdolonego na dwa czołgi jebane? Czy oni jadą i odbijają kurwa? No chuj w tę grę jebaną. Wy też kurwa nie odbijecie do tych jebanych cycków, tylko jedziecie jak te pierdolone dziwki kurwa na mida. Nie wiem kurwa, pierdolę te samoloty, to jest za trudne kurwa. Aaaa.
Na pewno znasz takie noce, ten destrukcyjny moment, w którym każda myśl
Pierdolę, rzucanie z tych samolotów pod stronę jest z pizdy kurwa. Tylko z tak rzucają. Ostatni raz tak rzuciłem samolot.
Tonę w morzu złych myśli i jedyny.